Ustala z arbitrem głównym panem Piotrem, panem Krzysztofem Kozłowskim. Szwec teraz prowadzi krążek, zagranie do Jeńczyka. Jeńczyk strzał, dobrze, no. Uwaga, pod bramką. Strzał! Próbował. Jeszcze Podhale w natarciu. No i Power, krążek znowu do Wsoła, strzał i co? Broni teraz, jeśli zajdzie taka potrzeba, taka konieczność, wspomoże swoich kolegów na lodzie. Zobaczmy, jak to wszystko tutaj będzie wyglądało. Strzał odrobny, no chyba to był Hala, Peterson, Peterson mknie tam lewą stroną, zablokowany w ostatniej chwili, jeszcze tam próbował. Ciągle Petr Polodna, Polodna przed bramkę, strzał odrobny, gdzie jest krążek? Prze... Zagranie na środek, ale wysoko, czujnie włosy. A i teraz doświadczony gracz, no on wie, jak tutaj grać w przewadze. Odrobny. Zamieszanie, gdzie jest krążek? Czeka na podanie Popow, właśnie do niego dociera krążek. Popow na drugą stronę, kończy się kara i strzał, gol! W ostatniej chwili tutaj zdobywa gola zawodnik. Zobaczmy. Strzał, gol! Zatem szóst, sześciu Nowotarżan, w której oglądaliśmy dwa gole. Jeden dla Gdańska, jeden dla Podhala. Zobaczymy, jak będzie teraz. Na pewno trenerzy odpowiednio tutaj w przerwie po Franek z Dziubińskim. Dziubiński na niebieską, wsuł strzał. Peterson strzał. Bliż Szwecem wymieniają się pozycjami. Mrugała sygnalizował, że jest gotowy. Strzał i prosto tutaj Emil Szwec w meczu. No i wynik naprawdę może ulec zmianie. Sit. Sit zmienię. Próbował tam. Jest Smal. Strzelenie, o, mogło to zaskoczyć Odrobnego. Krążek w posiadaniu Gdańszczań. Polodna na drugą stronę. Polodna! Jeszcze Odrobny. W ostatniej chwili zablokowany Peterson. Jeszcze nie koniec tej sytuacji. Strzał! Tym razem na... Nie decydował się na strzał Suominen. Sid. Zamieszanie strzał. Gdzie jest krążek? Jeszcze tutaj próba skierowania. Józef Witek do Ladisława Hawlika. Krążek na niebieską, strzał Odrobny. No, teraz jakby ożywiła się ta gra Szarotek. No i Power, strzał prosto do łapaczki. Trochę czasu, na pewno dwie minuty dziesięć sekund to jest dużo. Teraz potężnie z niebieskiej, by tutaj A, skończyć się tą bramką. Uwaga! Poprzeczka teraz. Uwaga! Strzał. Gdzie jest krążek? Fuczyk nie ma gola jeszcze tutaj obok bramki. Dwie sekundy. No i chyba nic z tego, tak jest. Syrena kończy te. No popatrzmy. Sędzia rzucił w tej chwili krążek. Eee, a jeden z ukaranych zawodników, Rożkow, tymczasem Podhale założyło zamek. Strzał, dobrze teraz Peterson do Dziubińskiego, za bardzo tutaj Dziubiński, nagranie przed bramkę, jeszcze Neupauer, gdzie jest krążek? Gol! Neupauer tutaj zdobywa gola, no chyba mam wrażenie zakończ. Na niebieskiej Sid i strzał, gdzie jest krążek z broni, ten krążek, granie do Polodny. Przed bramką jest Steber, uwaga, strzał! No i była odsłonięta tam. Sid, czy zdecyduje się na strzał? Sid pod bramkę i Różański strącał tam krążek i siedemnaście sekund powróci ukarany pierwszy z Gdańszczan. Mało czasu dla Nowotarżan. Strzał, gol! Suominen! Suominen postanowił tutaj uderzyć i po jego udało się utrzymać krążek. Suominen, czy pokusi się uderzenie? Suominen, strzał, Fucik wypluwa krążek. Jeszcze tam jakieś e, spięcie. Dziu się Podhalu, Różański na środek. No i Power, zagranie, strzał, gdzie jest krążek przed bramką, nie ma gola! Pesta. Szybkie prowadzenie krążka przez Pestę. Strzał, próbował teraz pewne trzecie miejsce w tabeli. A Syrena właśnie kończy mecz dwudziestej trzeciej kolejki wygrany przez Podhale Nowy Targ w stosunku trzy do jednego.